Pewna dziewczyna miała już 21 lat i nigdy nie była na dyskotece ani w ogóle na żadnej imprezie. Pewnego dnia miała odbyć się dyskoteka, więc ojciec powiedział do matki: Wiesz, chyba pora puścić ją na tę dyskotekę. Masz rację, kochanie. Idą do córki i mówią: Kochanie, możesz iść na dyskotekę. Córka ucieszona zakłada mini i wychodzi. Matka złapała ją na schodach i mówi: Tylko, kochanie, wracaj o 23. Dobrze, mamo, i nie rób tego czegoś z chłopcami. Dobrze, mamo. Córka wyszła i poszła na dyskotekę. Godzina 23, a córki nie ma. Północ, córki nie ma. Pierwsza, córki nie ma. Druga, córki nie ma. Trzecia. Matka słyszy jakieś ciche pukanie do drzwi. Idzie otworzyć, patrzy, a w drzwiach stoi pijana córka i wymachuje stringami. Wchodzi do domu i mówi do mamy: Mamo, nie wiem, co to za sport, ale od dziś to będzie moje hobby.